To jest 2005 rok, Wałęsa składa wniosek, jak powiedziałem, do prokuratury. Wiecie Państwo, co pisze we wniosku i zaznacza w protokole przesłuchania w prokuraturze? Ta sprawa potem trafia do Komisji Ścigania, do prokuratury Instytutu Pamięci Narodowej. On mówi tak: chciałbym zaznaczyć, że mi chodzi tylko o uznanie tej sytuacji za zbrodnię komunistyczną, ale absolutnie nie chcę, żeby kogokolwiek z funkcjonariuszy SB ścigać. To jest po prostu nieprawdopodobna historia. To znaczy tam, gdzie dotyczy to jakiś przestępstw funkcjonariuszy SB, to absolutnie nie można im nic zrobić po prostu. I tak jest zawsze po prostu. Nie znajdzie pani ani jednej sytuacji po prostu, w której on by chciał wejść w jakąkolwiek kolizję, konflikt z tym aparatem postkomunistycznym. To jest na przykład sprawa pułkownika Kuklińskiego, gdzie on utrzymuje jako prezydent do końca po prostu, że tu kara śmierci, słusznie, bo on zdradził. Tak? To jest sprawa na przykład ambasadora Spasowskiego, który 13 grudnia 1981 roku zszedł z ambasady, z placówki ambasady PRL w Waszyngtonie i powiedział: nie będę służył temu reżimowi, mimo tego, że 30 kilka lat po prostu temu służyłem, byłem bolszewikiem. Tak? To Wałęsa jako prezydent nie chce po prostu kary śmierci mu anulować. Potem po prostu zmuszony i tak dalej, zamienia to na 25 lat więzienia. To jest po prostu historia, która trwa w ogóle kilka lat. I tak jest po prostu zawsze. No, że to jakikolwiek przykład po prostu, jakby tu się by nie pojawił, to zawsze po prostu napotykał na opór Wałęsy. To jest konsekwentna postawa budowniczego postkomunizmu. On naprawdę nikogo nie obalił. Jakby obalił, to by był wolnym człowiekiem i by po prostu, że tak powiem, nacisnął na pedał.
Panie doktorze, Edward Jasiński, Dąbrowa Górnicza. Do 89 roku, panie doktorze, wierzyłem w pewne sprawy, ale w tym roku właśnie zrozumiałem, że jest to największy oszust po II wojnie światowej. Oszust, który społeczno-polityczny i związkowy, który, tak proszę państwa, który nas wszystkich oszukał. Nie dość tego, że oszukał, to jeszcze i papieża oszukał, potrafił. To jest zdolny człowiek i takich się trzeba bać. Popatrzcie państwo, dalej się tak dzieje i nikt temu nie może zaradzić. Panie doktorze, no co dalej? Jego to chyba tylko śmierć potrafi rozsądzić, bo społeczeństwo nasze nie może. Dziękuję.
Pan mnie też przecenia, bo pan myśli, że ja wiem, co zrobić, żeby było lepiej. Ja robię to, co mogę, no po prostu piszę prawdę, no jak... No nic więcej nie mogę zrobić. No, tyle.
Dariusz Frączek, Dąbrowa Górnicza. Z tego, co ja rozumiem, to pan się wypowiada, do tej pory wypowiadał na temat Wałęsy do roku 76. A czy natknął pan się na jakiekolwiek ślady działania Wałęsy po roku 76, czyli po tym momencie, kiedy on został formalnie wyrejestrowany jako TW Borek? Na przykład zetknąłem się, nie wiem w czyjej już książce, gdzie jest informacja dwóch panów ze Służby Bezpieczeństwa. Jeden był w randze pułkownika, który w 78 roku złożył wizytę Lechowi Wałęsie, który wówczas chyba pracował w Elmorze, chcąc go ponownie pozyskać do służby. Wałęsa odmówił i stwierdził rzecz następującą. To jest w tej notatce sporządzonej, że jeżeli mu nie dadzą spokoju, to on z tą sprawą pójdzie wyżej. To jest mniej więcej cytat z tej notatki. To by wskazywało, że Lech Wałęsa, mimo tego, że formalnie został wyrejestrowany ze Służby Bezpieczeństwa, to jednak pewne kontakty i to na wyższym poziomie posiada. I czy pan się zetknął z jakimikolwiek, może nie tyle faktami, ale śladami? Dziękuję.
Właśnie podstawowe nieporozumienie polega na tym, że większość tych rzeczy, które powiedziałem, dotyczy właśnie tego okresu, o który pan pyta. To znaczy te rozmowy z funkcjonariuszami SB, gdzie on mówi, kogo wyrzucić i kogo wyrzucił z Solidarności, kulisy na przykład posiedzenia kierownictwa Solidarności w Radomiu w październiku 1981 roku. Okazuje się, że on negocjował swoją postawę najpierw z wicepremierem Rakowskim. On miał po prostu kilka kanałów kontaktowych z ludźmi aparatu władzy, również tajnych służb, właśnie w tym okresie, o który pan pyta, również w okresie Solidarności. Oczywiście notatkę znam, sam ją opublikowałem po raz pierwszy w książce SB Lech Wałęsa. Są mi to rzeczy bardzo po prostu dobrze, dobrze znane. Znam tą wypowiedź. Ona jest po prostu na pewno co najmniej dziwna, bo rzeczywiście Wałęsa mówi, nie będę współpracował z wami, ale jak będziecie mnie męczyć, nękać, to powiem komu trzeba, tam chyba taka jest formuła, jakby poskarży się. Natomiast no, w latach, bo to jest być może jakby główny problem, czy główna tajemnica Wałęsy, to znaczy sytuacja, w której on formalnie nie jest agentem, ale jednocześnie poszukuje kanału kontaktowego z służbą, w których to kontaktach on, jak jemu się wydawało, po prostu będzie występował jako jakiś partner, którego którego oni będą też traktowali jako partnera, no dlatego, że wspólnie mogą osiągnąć jakieś ważne z ich punktu widzenia po prostu rzeczy, czyli na przykład komuniści spokój, prawda, a on korzyści materialne, na przykład z faktu, że jest na czele Solidarności, ale właśnie za cenę taką, że on ekstremistów, jak to mówi w rozmowie na przykład w Arłamowie, i tych głupków, czyli tych antykomunistów, że on ich po prostu poskromi, wyeliminuje w ogóle po prostu z ruchu Solidarności. I to jest oczywiście najciekawszy element tej biografii, bo mnie już jakby okres lat 70-76 mniej interesuje, aczkolwiek jest jedno wielkie, fundamentalne odkrycie zawarte w tej książce, to znaczy, że w okresie samego grudnia 70 roku, czyli w okresie tych dni tragicznych gdańskich między 14 a 16 grudnia dochodzi do spotkań Wałęsy z SB i to jest w ogóle coś niesamowitego, znaczy, że jakby werbunek, który nastąpił po grudniu, czyli 19 grudnia 70 roku, jest jakby usankcjonowaniem już jego roli w okresie tak zwanych wydarzeń grudnia 70 roku. Ale oczywiście najważniejszy okres to jest nawet nie tyle 76-89, co 78 czy 80-89. Nigdy nie utracił kontaktu z ludźmi władzy w tamtym okresie, tylko na różnych szczeblach, w różnych okresach ten kontakt posiadał. To był zresztą jego ból największy w sytuacji, w której komuniści, jakby pokazując mu jego miejsce w szeregu, mniej więcej w lutym 82 roku, dają mu do zrozumienia, że na szczeblu centralnym rozmów już nie będzie. I on już nawet funkcjonariuszy BOR traktuje jako swoich rozmówców i opowiada im jakieś niestworzone historie, których on nie rozumie, o których oni nie rozumieją. Ale przecież takie spotkania później są od października 81 roku, są zakulisowe spotkania z pułkownikiem Kucą, nawet z generałem Kiszczakiem, ze Stanisławem Cioskiem, z pułkownikiem Starszakiem, z pułkownikiem Klisiem. Po wyjściu z Arłamowa są spotkania. No po prostu tak było. No to wszystko jest opisane w książce. Na ten temat są właśnie te dokumenty, które są zachowane, są najciekawsze po prostu właśnie jeśli chodzi o ten okres, czy to Solidarności, czy okres po wprowadzeniu stanu wojennego, albo cały plan na przykład działalności Ministerstwa Spraw Wewnętrznych w sytuacji, w której po kryzysie bydgoskim w marcu 1981 roku Wałęsa byłby odwołany z funkcji przewodniczącego Solidarności. To już w książce SB Lech Wałęsa było opisane, chociaż ja do tego wracam, bo są pewne nowe okoliczności dotyczące tej sprawy. To znaczy w MSW powstał plan anulowania decyzji Krajowej Komisji Porozumiewawczej NSZZ Solidarność, która by chciała odwołać Wałęsę z funkcji szefa związku. No proszę sobie wyobrazić po prostu tą sytuację. I ten cały plan rozrysowali, co zrobić, żeby Wałęsa dalej był szefem Solidarności w marcu, kwietniu 1981 roku. No to tylko pokazuje po prostu, jak był człowiekiem wspieranym przez cały aparat władzy, tak? Albo przecież wszystkie plany operacyjne w okresie zjazdu Solidarności we wrześniu i październiku 1981 roku w Gdańsku. No wszystkie plany po prostu zmierzają ku jednemu. Wałęsa ma zostać wybrany szefem związku. I jak kulisy, jak kuchnia tego wszystkiego wyglądała, tak, że jemu dostarczali po prostu informacje na temat tego, co on nazywa rozróbkami przeciwko mnie. To znaczy te frakcje, które regionów, pewnych federacji regionalnych, które próbowały po prostu przepchnąć swoich kandydatów, czy to Rulewskiego, czy to Jurczyka, czy to Gwiazdę. Chodziło o to po prostu, żeby pokonać Wałęsę, tak? Wałęsa jest po prostu przez kanał Służby Bezpieczeństwa wcześniej informowany o tym, co się dzieje przeciwko niemu. Znaczy przychodzi na salę pierwszego Krajowego Zjazdu Delegatów w hali Oliwii po prostu wyposażony w wiedzę po prostu konkretną, co się może zaraz wydarzyć. No, zdajcie sobie sprawę po prostu Państwo z tego, w jakiej on jest automatycznie sytuacji korzystniejszej niż wszyscy inni jego oponenci. I to nie jest przypadek, po prostu tak zawsze było i jak mówię, to jest po prostu najbardziej interesujący fragment jego życia.
Krzysztof Mesjasz z Sosnowca, Dąbrowiak. Chciałbym się tak tutaj do pani przychylić słów. Myśmy nie wiedzieli, myśmy znali Wałęsę, to był nasz wódz, wodzu prowadź niczym Piłsudski. My doły tutaj żeśmy wiedzieli tyle, ile nam kapło gdzieś tam kropelek. Jesteśmy w 2013 roku. Oczywiście wiemy więcej i dzięki na przykład takim pracom, jak pan poczynił i koledzy z IPN-u, wiemy więcej. Łatwo się teraz troszeczkę tak nam wszystkim mówi. I jeżeli przypomnimy sobie prezydenturę Wałęsy do 1995 roku, widzieliśmy, w ten czas dojrzewało w nas, jakie błędy popełnia, jakie te przekształcenia, restrukturyzacje i tak dalej. I to do nas już zaczęło trochę docierać. Ale wiemy, że do startu z Kwaśniewskim miał jeszcze przewagę. Jeszcze miał tą przewagę w notowaniach. No i nie wiem, czy tam jakiś Mietek Wachowski, czy jakiś ktoś inny doradca, no podpowiedział mu, żeby podać tą nogę zamiast rękę. I tak mieliśmy dwie kadencje Kwaśniewskiego. Był wielki Ale czy to błogosławieństwo dla nas, dla Polski, czy wręcz przekleństwo? Tak się posuwam do takich porównań. A jeszcze dodam, że w 92 roku, goszcząc u nas na parafii w duszpasterstwie Świata Pracy pana Stefana Niesiołowskiego, pamiętam, pouczałem go, że wódz jest tylko jeden. Ja go pouczałem, ja, ten mały człowieczek, który mało co wie, on przyjechał z Warszawy, ja go pouczałem, mówię, że wódz jest jeden i wódz ma rządzić, on ma prowadzić. No ja tak mówiłem kiedyś, a teraz te role się odmieniły. Ja troszeczkę inaczej myślę poprzez lata, a pan Niesiołowski czołobitnie kadzi Wałęsie, mówi, jaki on jest świetny i są w jednym, można powiedzieć, obozie. Dziękuję.
Tak, sekundkę teraz tutaj, po kolei. Tam przyjdę do...
Maciej Szczęsny, Czeladź. Ja mam takie troszeczkę inne pytanie. Trafiłem w internecie na pana wypowiedź na temat nieślubnego syna Wałęsy. Czy jakoś, nie wiem, no, jak się toczą losy rodziny tego dziecka ewentualnie? No bo to jest sprawa taka bardziej bliska ludziom, bo niszczenie ludzi z dołu gdzieś tam, a niekoniecznie czegoś, co można tłumaczyć walką polityczną tam z Anną Walentynowicz, Wyszkowskim i tak dalej. To sobie tak można tłumaczyć, ale niszczenie takich zwykłych ludzi, jakoś to o charakterze chyba Wałęsy mówi. Co w tej sprawie można wiedzieć więcej?
No ja się rzeczywiście tą sprawą zająłem, szczerze Państwu powiem, dlatego, że chciałem zweryfikować to, co napisał Paweł Zyzak, bo Paweł Zyzak w 2009 roku w książce o Wałęsie opisał historię nieślubnego dziecka, Grzesia. I zupełnie jakby tragiczną historię związaną z wyrzeczeniem się pierworodnego syna przez pana Lecha. Pojawiły się wówczas zarzuty, że ta sprawa nie została w dobry sposób, należyty sposób zanalizowana przez Pawła Zyzaka, to znaczy, że nie był w parafii, w której został pochowany na parafialnym cmentarzu. Ten biedny Grzesiu miał 4 latka i utopił się w 1967 roku. No i że nie był w urzędzie gminy, nie sprawdzał po prostu tej sprawy, nie dotarł do rodziny, chociaż akurat to zarzut był niesłuszny, bo Paweł Zyzak dotarł do rodziny. I jakby idąc tym tropem również krytyków, postanowiłem, no skoro piszę całościową książkę, w której opowieść zaczynam od momentu narodzin Lecha Wałęsy, no to również musiałem zająć się tą sprawą. No i wiecie Państwo, mogę tak powiedzieć w skrócie. Wszystko się potwierdziło, ale sprawa wydaje się po prostu jeszcze bardziej tragiczna niż w tej wersji, w której opisał Paweł Zyzak. To znaczy Myślę tutaj przede wszystkim nie o tym, że Wałęsa miał nieślubne dziecko. Nawet nie o tym, że chociaż to jest oczywiście no, jakieś zadanie dla psychologów czy może przyszłych biografów. Co to znaczy w życiu człowieka, w życiu mężczyzny odrzucić pierworodnego syna. No ale ja nie jestem psychologiem, więc tego nie opisywałem, ale dla mnie po prostu najstraszniejszą historią tego Grzegorza właśnie to nie jest to wszystko, nawet nie to, powiem już po prostu brutalnie, że on zostawił brzemienną swoją dziewczynę po prostu w tym czasie i się po prostu jakby nie przyznawał do tego dziecka. Nawet to po prostu, bo ktoś powie, ja miał 21 lat, czy pal 6 po prostu, tak? Ale wiecie Państwo, najgorsze jest jedno w tym wszystkim. To znaczy moment, kiedy Wałęsa wkracza na, można powiedzieć, szczyt swojej kariery. Znaczy prezydenturę Rzeczpospolitą, 90 rok. I nagle z grobu, z krzyża znika tabliczka, że tu leży Grzegorz Lewandowski. Lat 4. Nie Grzegorz Wałęsa, bo mu nigdy nazwiska nie dał. Grzegorz Lewandowski. Znika ta tabliczka. Potem po prostu jakby w reakcji na to, co się stało, członek tej rodziny zawiesza tabliczkę, tu leży Grzesiu, syn Wałęsy, lat 4. Tym bardziej znika ta tabliczka. I warunkiem istnienia tego grobu do dzisiaj, który, zobaczcie Państwo, jak wygląda zdjęcie tego grobu, jest zrównany z ziemią po prostu. Tam nie widać, że jest jakikolwiek grób praktycznie. Podmywany przez każdy deszcz, nieopłacany, no po prostu kompletna zgroza, jak się na to patrzy. Z krzyżem przyniesionym ze śmietnika, który się cały po prostu rusza. Warunkiem istnienia tego grobu jest jego anonimowość. I to jest po prostu coś tak nieprawdopodobnego. Pukałem do proboszcza. Koresponduję w sensie formalnym z urzędem gminy w Fabiankach, żeby dotrzeć do podstawowych materiałów dotyczących na przykład zgonu tego dziecka i narodzin, rejestracji tego chłopca. Proszę sobie wyobrazić, no, sytuacja miała miejsce 55 lat temu, a wójt gminy odpowiada mi na moje prośby w taki sposób, że on by mi udzielił informacji i dał mi wgląd do tych materiałów, gdybym ja udowodnił, że ten ktoś, kto leży w tym grobie, był osobą publiczną. Jaka to jest po prostu... Jaka to jest absurdalna argumentacja, tak? Innymi słowy, chodzi, wiecie Państwo, o to po prostu, że wszyscy chronią anonimowości tego grobu.
I oczywiście cała wioska wie, kto tam leży w tym grobie. Pan się pyta, co się dzieje z rodziną. Rodzina jest podzielona w tej sprawie. Matka po prostu, to była dla niej taka trauma, najpierw pierwsza trauma, odrzucenie jej z synem, no ale powiedzmy, no, dała sobie radę. Ale przede wszystkim ta trauma związana z tym, że Grzesiu się utopił w 1967 roku. Żeby coś powiedzieć na korzyść pana Lecha. On po prostu po tych 4 latach, bo w ogóle uciekł z tego rejonu, on pracował najpierw w Państwowym Ośrodku Maszynowym w Łochocinie i w momencie, kiedy się pojawiła ta ciąża i ten jest syn, to on po prostu zniknął stamtąd, no żeby nie ponieść jakichkolwiek konsekwencji, bo ludzie już mówili, dlaczego po prostu ty Wandę zostawiłeś, prawda? A teraz masz jeszcze syna. No więc on się przeniósł nomen omen do Państwowego Ośrodka Maszynowego w Leniach Wielkich. No ale wrócił na ten straszny pogrzeb w 1967 roku i nawet z opisów świadków wynika, no, że on w miarę elegancko się zachował. To znaczy mimo tego, że jak go zobaczyły kobiety, zwłaszcza na tym pogrzebie, to po prostu krzyczały, obrażały go. On w ciemnych okularach.